Michale, Michale, obrażasz się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Nie bądź taki obrażony, nie bądź taki nastraszony. Wpierw się obrażasz, potem przepraszasz i stale w koło to powtarzasz. A Michał już taki jest, a Michał już się nie zmieni. Taka jego natura, taka jego kultura. Michał jest obrażalski. Michale, Michale, obrażasz się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Nie bądź taki obrażony, nie bądź taki nastraszony. Wpierw się obrażasz, potem przepraszasz i stale w koło to powtarzasz. Nie licz na to, że się Michał zmieni. Nie oczekuj, że się odmieni. Taka jego natura, taka jego kultura. Michał jest obrażalski. Michale, Michale, obrażasz się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Nie bądź taki obrażony, nie bądź taki nastraszony. Wpierw się obrażasz, potem przepraszasz i stale w koło to powtarzasz. Aż tu pewnego dnia coś się zdarzyło, bo Michała odmieniło. Już nie jego taka natura, już nie jego taka kultura. Michał przestał być obrażalski. Michale, Michale, przepraszasz się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Bądź choć raz obrażony, bądź choć raz nastraszony. Wpierw się obrażaj, potem przepraszaj i stale w koło to powtarzaj. Michale, Michale, przeprasza się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Bądź choć raz obrażony, bądź choć raz nastraszony. Wpierw się obrażaj, potem przepraszaj i stale w koło to powtarzaj. Michale, Michale, obraża się stale. Michale, Michale, otwarcie ci walę. Nie bądź taki obrażony, nie bądź taki nastraszony. Wpierw się obrażasz, potem przepraszasz i stale w koło to powtarzasz.